Hej, cześć i czołem! Witam was w kolejnym odcinku z Last War. W dzisiejszym odcinku co nas czeka? Otóż w dzisiejszym odcinku, jak zresztą widzicie, jesteśmy dość w zimowej atmosferze. Zaczął się bowiem sezon drugi w naszym serwerze i co za tym idzie, przygotuję dla was materiał dotyczący wszystkich zmian będących w sezonie drugim. Zacznijmy przede wszystkim od temperatury. Temperatura wpływa na to, jak bardzo mamy przewaloną sytuację, jeżeli chodzi o naszą bazę. E, mamy różne sposoby podnoszenia temperatury, między innymi dekoracja Tower of Victory zwiększa nam temperaturę bazową odnoś, zależnie od tego, jaki ma poziom. Na pierwszym poziomie zwiększa o dwa stopnie, czy tam bodajże trzy stopnie Celsjusza, na drugim o cztery stopnie Celsjusza i na trzecim poziomie wzwyż o pięć stopni Celsjusza. Oprócz tego e, nasza ujemna temperatura jest zależna od tego, gdzie się znajdujemy. Przejdziemy zatem teraz do mapy, aby to Wam u-, u-, ukazać. E, pierwsza strefa, czyli najbardziej oddalona od mapy, e, ma minus piętnaście. Najbardziej oddalona od mapy, to znaczy e, najdalej od środka. Jeżeli pójdziecie o kolejny kwadrat dookoła mapy, do, do przodu, do środka, to już macie tutaj minus trzydzieści. Następny jest już minus czterdzieści. No i tak dalej, i tak dalej, aż do samego centrum, e, które się znajduje, już Wam pokażę tutaj. I tutaj przy samym centrum mamy minus siedemdziesiąt. Natomiast przy samym Kapitolu jest już minus osiemdziesiąt. No to jest to dość duża różnica temperaturowa. Jeżeli chodzi o termalną mapę, to sobie możecie zobaczyć kolorki na, za pomocą tego przycisku. Widzicie, tutaj mamy ładnie zieloną temperaturkę, można sobie przeżyć jak najbardziej. Tu już się zaczyna mroźnie, lodowato i tak dalej, i tak dalej. E, jak możemy zatem jeszcze podnosić naszą temperaturę? Otóż, jeżeli chodzi o podnoszenie temperatury, możemy to zrobić za pomocą naszego pieca. E, do czego nam piec służy? Otóż ten piec, oprócz tego, że nam zapewnia ciepło, zapewnia nam też odporność na wirusa. Tak, znowu mamy odporność na wirusa. Czyli znowu musimy się zmagać z problemami e, wytrzymałości. E, jeżeli chodzi o ocieplanie, na początku nie musicie używać tego pieca, jeżeli jesteście w pierwszej strefie, e, ze względu na to, że w tej pierwszej strefie nie zamarzacie. Zamarzacie bowiem dopiero powyżej minus dwudziestu stopni, jeżeli macie bazę w takiej temperaturze.
E, możecie włączyć piec oczywiście w dwóch różnych poziomach. Pierwszy to jest podstawowy, który zużywa ma małą ilość węgla. Tutaj widzicie czterdzieści na minutę. Lub wersję overdrive, czyli wyższą temperaturę, jednakże zużycie jest praktycznie czterokrotnie większe niż w podstawowej. Temperatura jest znacznie wyższa, no ale jeżeli chodzi o zużycie, to zdecydowanie Wam to rośnie. I tak by się kla-, klasyfikowała podstawa tej giereczki, a dokładniej podstawa sezonu drugiego. Tutaj mamy oczywiście fabrykę tytanium. Obie te budowle, jak się możecie zastanawiać, dostajecie w pierwszym dniu za pomocą dotacji, czyli zasadniczo tak samo jak w sezonie pierwszym. Hmm, co dalej? Jeżeli chodzi o liderów. Liderzy zasadniczo się nie zmienili zbytnio. Jedyną zmianą, która nastąpiła, to jest otóż, otóż to jest zmiana w prawej stronie drzewka. Oprócz tego, że prawa strona drzewka się zmieniła, czyli mamy tutaj teraz inne rzeczy, tak jak na przykład Term Firebomb, która po zrzuceniu robi obszar dziewięć na dziewięć i podnosi jego temperaturę o czterdzieści pięć stopni. To oprócz tego no, mamy takie bonusy odpowiadające sezonowi. Dodatkowo level maksymalny postaci został zwiększony do levela siedemdziesiątego, więc dodano nowe umiejętności i nowe drzewko rozwojowe. Jednakże na to, żeby wbić sobie ten poziom, macie oczywiście cały sezon. Eee, dodatkowo polecam Wam zresetowanie skilli na samym początku sezonu, ze względu na to, żeby sobie właśnie odblokować prawą stronę drzewka, między innymi właśnie Double Exchange przede wszystkim i wymaksować to, ponieważ w pierwszym dniu, to jest taka porada ode mnie, w pierwszym dniu, jeżeli odblokujecie sobie te, tego skilla, możecie go użyć i, i za pomocą niego zamienić dwadzieścia pięć tysięcy węgla w pięćdziesiąt tysięcy titanium alloy. I dzięki tej wymianie zasadniczo możecie od razu na samym początku gry za darmo, bez wydawania pieniędzy, ulepszyć piec z poziomu pierwszego do poziomu trzeciego, czyli automatycznie zwiększyć swoją wytrzymałość, czyli odporność na wirusa z zera do trzystu. Eee, co dalej? Hmm. Czyli piec już mamy za sobą. Podstawowe ogrzewanie mamy za sobą. Eee, wspomnijmy może o burzach. Otóż nawiedzają nas burze. Nie wiem, gdzie to, czy tu znajdę, czy tu tego nie ma. Ale ogólnie pojawiają się burze co jakiś czas na serwerze i trwają one przez godzinę. Podczas tej burzy e, temperatura mapy zmniejsza się o kolejne dziesięć stopni, czy tam piętnaście, ponieważ każda kolejna burza zwiększa swoją siłę i tym samym zwiększa się ujemna temperatura.
E, więc tak by się klasyfikowało, jeżeli chodzi o temperaturę z kwestii burz. Oczywiście mamy też coś takiego jak piec sojuszniczy. Możemy do niego wpłacać węgiel. tysiąc węgla kosztuje jedna wpłata. No i rzecz jasna możemy go włączyć, e, jednakże to jest tylko dostępne za pomocą R cztery i R pięć. Dlatego oni za to odpowiadają. Rzecz jasna można go również ulepszać. To jest oczywiście te specjalne metale. Ich nie zdobywamy, je zdobywamy za pomocą przejmowania miast, e, innych wykopalisk, no i walki o te wykopaliska, ponieważ jest to specjalny event, który najprawdopodobniej będzie miał miejsce w późniejszym etapie sezonu. Eee, jeżeli to mamy za sobą, jakie są największe zagrożenia tego sezonu? No, jak sami możecie się spodziewać, największym zagrożeniem jest zamarznięcie. Co robi zamarznięcie? Otóż, yy, gdy zamarzniecie, zasadniczo tracicie większość zasobów, yy, bo dokładniej mówiąc działa to na zasadzie takiej, że spowalnia to waszą pracę w bazie i chyba nie możecie za bardzo robić żadnych akcji na zewnątrz, chociaż nie jestem tego pewny. Wiem, że na pewno jeżeli zamarzniecie podczas burzy, to nie dostaniecie dodatkowych nagród za to wydarzenie. Hmm. Co bym mógł tu teraz powiedzieć wam dalej? Zastanawiam się, żeby to było w miarę po kolei. Hmm. Więc przejdziemy chyba do Supply Collection. Co to jest Supply Collection? Supply Collection to jest równorzędna rzecz, która startuje razem ze sezonem drugim i odwołuje się ona do tego, że są ukryte wozy z bonusami. Postaram się możliwe wrzucić gdzieś tutaj materiał, jak to wygląda, jakie są tam nagrody, ponieważ e, może to odebrać parę osób. Jest limit ich odbioru bodajże pięć na dzień. Jeżeli chodzi o jedną osobę, może pięć na dzień odebrać tylko i wyłącznie. Jeżeli chodzi o samą tą rzecz, to chyba może ją tylko odebrać dwanaście osób. Przynajmniej przy jednym tym. E, czy ta liczba jest pewna, to nie jestem do końca pewien, tylko raz to widziałem. A byłem przy tym w biegu, więc to było takie pod względem tego nie do końca pewne. Może być też tak, że jeżeli jest wyższego poziomu, to wtedy ma tego więcej. Jak widzicie, macie coś takiego jak Hidden Resources. Spawnują się blisko miasta. I one się pojawiają tylko i wyłącznie w momencie wtedy, kiedy spadnie temperatura, a w zasadzie nie spadnie, a wzrośnie powyżej zera.
Rzucimy sobie tu gdzieś losową bombę, może akurat nam się uda trafić, chociaż nie, niestety nie rzucę, bo mam za pięćdziesiąt jeden minut. Ale ogólnie to wygląda tak, że gdzieś w okolicy miasta może wam się pojawić ta baza, a raczej ten supply drop. I on po ogrzaniu tego ziemi, bo to dopiero po ogrzaniu ziemi się pojawia. Rzecz jasna, jeżeli przejmiecie na przykład bazę, to wtedy wam się pojawią miejsca, w których te supply dropy występują. Więc jest to jak najbardziej spoko i fajne w rozwoju. Jeżeli chodzi o na przykład pierwszy dzień. Uważam, że w pierwszym dniu musicie ulepszyć swoją odporność na wirusa przynajmniej do czterystu do pięciuset odporności. Jest to takie minimum, które musicie osiągnąć. E, zważając, że na samym początku jesteście w stanie osiągnąć trzysta odporności poprzez pierwszą wymianę. Następnie e, za pomocą produkcji oraz rajdowania na stworki, czyli tak zwane nasze Doom Elity, które mają rzecz jasna swoją odporność i procenty, które możecie sobie sprawdzić poprzez kliknięcie w nich, ile procent mniej obrażeń otrzymują, ile procent więcej wam zadają. E, nie atakujcie nigdy, jeżeli macie, e, jeżeli macie ze sobą... O, nie mogę tej dziewiątki zaatakować, hello? Czekajcie. O co chodzi? Coś się zepsuło? Nie, no mogę. To było dziwne. E, nigdy nie atakujcie, jeżeli macie minus dziewięćdziesiąt dziewięć procent na przykład i atak enemy jest dziesięć tysięcy procent. Bo to rzecz jasna jest automatyczna śmierć. Tutaj atakuję, mam siedemdziesiąt sześć procent mniej obrażeń i pięćset siedemdziesiąt pięć procent więcej at-, ataku tego kampa. Powinienem sobie z tym poradzić, jednakże nie ma gwarancji. Dla przykładu, jeżeli to znajdę, a raczej nie znajdę, bo za dużo tych doomów było w międzyczasie. Eee, pokazałbym wam Dooma raport, ale mówię, raczej go nie znajdę, bo to było dość dawno już, to było wczoraj, raczej dzisiaj z rana, eee, gdzie wysłałem atak i zasadniczo moje wojsko się wywaliło. Zresztą chyba mam z tego screena, to gdzieś się tu pojawi z boku, tak żeby był. Eee, wysłałem moje wojsko. Moje zginęło ze względu na to, że nie miałem odporności, ale nasza członkini z sojuszu, która z automatu dołączyła jednym żołnierzem, podkreślam, jednym żołnierzem, e, rozgromiła pół tysiąca wojska. Bo to tylko ze względu na to, że miała wystarczającą odporność do poziomu potwora. Bo wtedy, jeżeli macie wystarczającą odporność, zasadniczo nie ma znaczenia, ile wojska wyślecie, i tak go rozgromicie. Mm.
Ważnym aspektem jest to, że mamy też te trzy podstawowe mobki i za zabicie każdego dostajemy osobną nagrodę za pierwsze zabójstwo. One rzecz jasna też mają swoją odporność na wirusa. Tutaj akurat na ósmym levelu mają tysiąc dwieście pięćdziesiąt. E, nie chcę na razie wykorzystywać staminy z plecaka, ze względu na to, że nie ma eventu na staminę. E, czy to by było na tyle, jeżeli chodzi o sezon? Myślę, że jeszcze nie. Myślę, że jeszcze trzeba wspomnieć na temat wiosek. E, mamy standardowo wioski podstawowe, które nam generują te właśnie materiały do ulepszania wykopalisk i odkrywają nam te ukryte skarby. Jak również mamy specjalne miejsca wykopaliskowe, które służą do wydobywania węgla, no i też tych materiałów. Oba rzecz jasna, żeby atakować, należy mieć odporność na wirusa na określonym poziomie. W tym przypadku widzę, że chyba jednak nie ma, jeżeli chodzi o pierwsze miasto. Zobaczę na mieście drugim, czy tutaj mamy jakąś odporność? Eee, nie. Widać nie ma wymogu odpornościowego, jeżeli chodzi o przyjęcie miasta, co jest dziwne. Eee, I się tego nie spodziewałem. No, ale pokażmy jeszcze na przykład tutaj mamy miasto wroga, które jest na wyższym poziomie. Gracz raczej nie gra. E, to żeby go zaatakować, musicie najpierw rozbić ten lód. E, nie kosztuje to nic energii, jednakże musicie tam zajść i go rozbić. Polecam po prostu wysłać od razu jednostkę główną, która go rozbije. Tutaj możecie sobie zobaczyć maila. A rzecz jasna jest on po angielsku, ze względu na to, że mamy mieszany sojusz. Mm, tutaj mamy jakieś takie informacje. Eee, właśnie, pojawiające się specjalne kopalnie. O tym też muszę wspomnieć. Dobrze więc. Mm, jak widzicie, ee, musiałem krótkie cięcie zrobić. Uderzyłem sobie w te zamarznięte sople. Ee, zużyło mi to trochę energii. I jak widzicie, nie przebiłem jakby od razu tej zamarzniętej kopuły. Musicie uderzyć kilka razy, żeby to się rozbiło. I dopiero wtedy możecie spalić przeciwnika. Kolejnym rzeczą, której nie wspomniałem, a jest istotna, jest to, że po każdym wyjściu jednostki z bazy dostajecie minus trzy stopnie Celsjusza. Czyli zasadniczo, jeżeli wyślecie dużą ilość armii w jednym czasie poza miasto i będziecie je wysyłać dopiero potem, jak one wrócą do was, to będziecie dostawać cały czas na ujemną temperaturę. Więc musicie na to uważać. Hmm.
Ponadto, kolejny aspekt, po pokonaniu Doom Elitów jest szansa na pojawienie się specjalnych kopalni. Są to kopalnie tak samo jak w sezonie pierwszym, czyli złota, jedzenia, minerałów i oczywiście specjalne kopalnie dedykowane pod sezon, czyli w tym przypadku kopalnia węgla i tytanium. Jeżeli chodzi o te dwie pozostałe kopalnie, które właśnie są dedykowane do sezonu, zalecane jest umówienie się w sojuszu tak, aby te kopalnie były używane przez jakąś określoną grupę osób, czy też nawet jedną osobę w celu zboostowania tej osoby jak najsilniejszej względem sezonu. Wiecie, że to jest głupie, żeby boostować jedną osobę. Jednakże, jeżeli wam się trafi kopalnia przy założeniach czterysta tysięcy węgla i wyślę na nią dwadzieścia osób swoje wojsko, to każda osoba zyska dziesięć tysięcy węgla, powiedzmy. I w tym przypadku e, ten węgiel zasadniczo będzie bezużyteczny, ale jeżeli jedna osoba zbierze całe te czterysta tysięcy węgla przykładowego, no to wtedy te czterysta tysięcy już robi różnicę, ze względu na to, że może zarówno ulepszyć farmę i szybciej rozwijać swoją odporność na wirusa, dzięki czemu później może dołączyć do waszych rajdów, ponieważ możecie na przykład zhostować rajd na wyższy poziom Dooma za pomocą jednego bohatera i wtedy nie stracicie dużo wojska, a osoba do was dołączy i zyskacie nagrody za pierwszego killa, czyli jednocześnie rozwiniecie swój potencjał dalej. Eee, czy to by było wszystko? Zastanawiam się, żeby nie pominąć żadnego istotnego aspektu. Wiem. Kolejną rzeczą, której teraz nie mogę wam pokazać, więc szybko poszukam jakiegoś sojuszu. Eee, myślę, że E W Q będzie miało. Następną rzeczą, którą jest istotną do pokazania i E W Q mnie zawodzi, o nie, są te zamki z tym skinem. Dlaczego? Musicie mi wybaczyć, bo jestem już trochę śpiący, kiedy to nagrywam. Ze względu na to, że nagrywam to wieczorem, a raczej nocą, ee, ponieważ chciałem to nagrać w miarę na bieżąco po rozpoczęciu sezonu, a jeszcze w międzyczasie nagrywałem inne rzeczy, no i miałem trochę do roboty. Ale kończąc mój wywód, mm, jeżeli chodzi o te skiny, te skiny podczas tego eventu mają taką specjalną ikonkę obok lajków. Kiedy w nią klikniecie, dajecie im lajka i jednocześnie otrzymujecie pięć przyspieszeń pięciominutowych.
Każdy, każdy zamek można zlajkować jeden raz i jeden raz otrzymać temu przyspieszenie. E, te przyspieszenie nie, w sensie ta nagroda nie resetuje się jakby każdego dnia, jest jednorazowa w ciągu całego sezonu. E, kolejnym aspektem jest jeszcze to, że ta baza sama w sobie ma bonusy podczas sezonu, czyli e, ta baza ogólnie się nie pali z wysokich temperatur i dodatkowo zmniejsza waszą temperaturę o trzy stopnie, jeżeli was będzie atakować gracz z takim skinem. Czyli pay to win, tak zwany. Eee, jak by się to klasyfikowało wszystko? Jeszcze się zastanawiam, co my tu mamy. Dobrze więc, pokażę wam jeszcze parę pierdół, pierdół, które się tu nam pojawiają. Między innymi tak. Eee, rzecz jasna, mamy pakiet, eee, czyli pay to win, który nam dodaje dodatkową farmę, czyli mamy dwie farmy aluminium. Eee, mamy większą wirusową odporność o dwieście pięćdziesiąt. No i mamy tam jakieś takie dodatkowe nagrodziki i busiki. Minus tej paczki jest tylko na tydzień. I co tydzień zasadniczo musicie ją wykupować jak, sub, jak subskrypcję. Eee, dalej. Sezon Battle Pass. No to w sezon Battle Pass, jak w każdym Battle Passie, mamy serię misji dzienną, serię misji taką ogólną, no i mamy nagrody w postaci zarówno węgla, X P do bohatera, jak i puzli oraz emotki na najwyższym poziomie. Mm. To by było na tyle, jeżeli chodzi o początek zasadniczo. Ja tak przeglądam i przeglądam. Się zastanawiam, czy coś zapomniałem. Rozpiskę robiłem nawet ostatnio znajomej z sojuszu, z najistotniejszymi punktami. I chyba to by było na tyle. Jeszcze mogę wam pokazać jeden aspekt. Odnosi się on do ocieplania sojuszników. Macie coś takiego jak takie ognisko. Możecie zatem wysłać samolot szpiegowski, który kosztuje sto węgla i on po wysłaniu podnosi poziom temperatury o dwa stopnie u sojusznika. Jest to spoko podczas właśnie burzy, jeżeli chcecie utrzymać jakiegoś sojusznika na pozytywnej temperaturze, tak żeby nie zamarzł. No i proces zamarzania trwa pięć minut.
I chyba wydaje mi się, że to będzie tyle. Nie mam więcej pomysłów, co bym miał jeszcze zrobić. Eee, jeszcze mogę wspomnieć, co mogę wspomnieć? Co mogę wspomnieć? Nie wiem. Jak macie jakieś pytania, to jak najbardziej piszcie zawsze. Eee, jestem na nie otwarty i skory do odpowiadania. Eee, tu możecie sobie zobaczyć, jak wyglądają statystyki, jeżeli chodzi o e, różnice w temperaturze. Jeżeli macie im niższa temperatura, tym więcej debuffów, a im wyższa temperatura, to więcej buffów. Otóż tutaj macie zwiększoną produkcję, tutaj macie... E, nie do końca to rozumiem, ale to jest chyba na zasadzie, że tyle będziecie zwiększone zadawać obrażenia do e, bazy przeciwników. E, jeżeli chodzi o to, to jest prędkość leczenia, no i e, morale wojska, jakie posiadacie. No, czyli widzicie, celujecie, żeby były upały w waszej bazie. Eee, no i co? To by było na tyle. Będę na bieżąco uaktualniał sezon drugi. Dodatkowo będę starał się na bieżąco robić takie odcinki z nowej przygody, czyli czytajcie e, gry od początku. I co? Ja wam dziękuję. Mam nadzieję, że film się okazał w miarę w porządku, że moje usypianie nie było przeszkodą w nagraniu tego materiału. Możecie tam napisać swoją opinię na ten temat. Czy przymuliło was też przez to? <laughs> Pewnie część wytnę tego wysypiania. Przynajmniej postaram się te takie niektóre fragmenty, gdzie przystawałem na dłużej. Eee, śmieszną rzeczą jest też to, na przykład, to tak wspomnę, że możecie sobie ustawić y, skina z kotem w śniegu, gdzie skin kota jest zabroniony, a w zasadzie zarezerwowany tylko dla kobiet. Także czuję tu dyskryminację na swój sposób, bo chciałbym taki skin kota, ale mam teraz tego kota w śnieżnym i też jest fajnie. <laughs> To takie śmieszkowe na koniec materiału. I co? Pewnie w niedługiej przyszłości. O! Nawet nie wiedziałem, że mam drugą farmę titanium. Wiecie, aha, już wiem, pewnie ta druga farma titanium. Tak, jestem głupi. Mm, dru- o, widzicie. Czegoś nowego się nauczyłem. E, pierwsza farma titanium jest za donac- dotację. Druga farma jest za wbicie piętnastego poziomu na pierwszej farmie. Trzecia jest za wbicie piętnastego na drugiej farmie. No i czwarta jest na, za piętnasty poziom na trzeciej farmie. Dodatkowo, jak widzicie, ee, Tutaj dostaniecie Tank Base, Air Force Base i Missile Vehicle Base. Potem jak wbijecie Furnace na level trzydziesty. Dobrze wiedzieć w sumie. Yy, będzie to na zapas już wiadome. No. I teraz już myślę, że wyczerpałem wszystko, co najistotniejsze. Tak więc jeszcze raz Wam dziękuję. No i do zobaczenia już niebawem. Tak więc na razie, trzymajcie się, miłego wieczoru, no i hejka.